O tym, że o jamę ustną należy dbać, wiemy od dziecka. Natomiast dlaczego ważne jest skonsultowanie swojego stanu uzębienia tuż przed rozpoczęciem terapii onkologicznej? O tym wszystkim dowiecie się podczas naszej dzisiejszej rozmowy. Zapraszam serdecznie. Moim gościem jest pani doktor Katarzyna Dźwinacka, stomatolog, na co dzień związana z LucMed Stomatologia.
Dzień dobry.
Pani doktor, serdecznie witam i dziękuję za możliwość rozmowy. Wiemy, że o tę higienę jamy ustnej powinnyśmy dbać, ale dlaczego jest to tak ważne właśnie w sytuacji, kiedy rozpoczynamy leczenie onkologiczne?
Więc e, jeśli chodzi o leczenie onkologiczne, o chemioterapię, radioterapię, mm, bardzo ważne są takie wizyty stomatologiczne, które mm, będą monitorowały stan błony śluzowej jamy ustnej, a także uzębienia. Więc e, zachęcam gorąco, żeby przychodzić do stomatologa, jeżeli tylko jesteście Państwo w stanie.
Czy są jakieś konkretne efekty uboczne, albo co tak naprawdę może spowodować w naszym uzębieniu leczenie chemioterapeutykami?
E, Leczenie takie może e, spowodować suchość błony śluzowej, dlatego że e, chemioterapia wpływa na e, gruczoły ślinowe i zaburza ich wydzielanie po prostu. To w konsekwencji będzie prowadziło e, do zaburzenia wydzielania śliny, do suchości błony śluzowej jamy ustnej, a także do zaburzania obmywania uzębienia, więc jest zaburzone oczyszczanie z resztek pokarmowych, ale także niestety wpływa to na rozwój próchnicy.
Mhm. Czyli w takim razie, kiedy pojawia się próchnica albo chemioterapeutyki mogą pogorszyć ten stan próchnicy, no to tym bardziej ważne jest, aby do tego stomatologa się udać i wyleczyć wszelką próchnicę.
Mhm. Oczywiście, że tak. E, I tutaj chciałabym wspomnieć o sanacji jamy ustnej. To jest um, taka rzecz, która powinna nastąpić tuż przed rozpoczęciem terapii onkologicznej czy radioterapii. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie stany zapalne jamy ustnej, które istnieją, czyli próchnica w obrębie zębów, w obrębie korzeni zębów, ale także zmiany okołowierzchołkowe w obrębie kości, powinny być wyleczone. I taka sanacja jamy ustnej obejmuje higienizację, czyli skaling, oczyszczenie zębów z kamienia, piaskowanie, fluoryzację, a także leczenie zachowawcze, czyli leczenie próchnicy, leczenie endodontyczne pierwotne, czyli kanałowe, a także wtórne lub ewentualne ekstrakcje. I jeżeli dany lekarz mówi, że ząb nie rokuje i w przyszłości może dawać jakieś dolegliwości bólowe, ropień, to należy się go pozbyć bezwzględnie. Natomiast e, chciałabym jeszcze wspomnieć o tym, że lekarz może poprosić o wykonanie prześwietlenia, czyli pantomogramu. Jest to takie podstawowe zdjęcie e, diagnostyczne, które pozwoli nam zdiagnozować stany zapalne wokół korzeni w kości, a także ogólnie w kości. Natomiast warto dodać tutaj przy pójściu do stomatologa przed rozpoczęciem terapii onkologicznej to, że należy ją rozpocząć przynajmniej miesiąc przed. Dobrze rozplanować to leczenie. To po pierwsze. Po drugie, żeby też móc się e, zmieścić w czasie aż do rozpoczęcia tej terapii onkologicznej. Ważne jest również, e, jeśli chodzi o uzupełnienia protetyczne, jeżeli jakowe są takie e, używane, należy te uzupełnienia protetyczne, czyli protezy ruchome, używać tylko podczas jedzenia lub na jakieś, rozumiem, wyjścia. Natomiast e, najlepiej w domu, jeżeli tylko możemy, to bez, z tego względu, że będą podrażniały błonę śluzową, będą uciskały i będą mogły powodować takie uzupełnienia protetyczne, rany, afty i inne takie podobne.
A czy chemioterapia sama w sobie może pogorszyć stan zębów, które są na przykład niewyleczone w pełni przed rozpoczęciem terapii onkologicznej?
Może pogorszyć. Może jak najbardziej. I to jest związane z tym, że chemioterapia powoduje obniżenie odporności organizmu. I stany zapalne, które nie zostaną wyłapane, mogą się powiększyć, mogą doprowadzić do rozchwiania zęba lub też innych ostrych powikłań. No i oczywiście w konsekwencji do ekstrakcji, której chcielibyśmy unikać podczas terapii onkologicznej.
Nie bądź sama, bądź dobrze poinformowana.
To porozmawiajmy jeszcze przez chwilkę o sytuacji, kiedy już jesteśmy w trakcie terapii onkologicznej i często takim efektem ubocznym, który przytrafia się dużej grupie pacjentów, jest właśnie problem z tą bolesnością jamy ustnej, z grzybicą, która pojawia się w, w jamie ustnej, z aftami. Czy wtedy, w takiej sytuacji, bo wiemy, że te, te efekty uboczne są bardzo bolesne dla pacjentów, czy my możemy też skorzystać z porady stomatologa? Można coś zaradzić w takiej sytuacji?
E, oczywiście, że tak e, i należy przyjść do stomatologa w takiej sytuacji, natomiast e, muszą Państwo sami sobie umieć pomóc, nim ta wizyta nastąpi. Czyli tutaj sugerowałabym na przykład płukankę z siemienia lnianego, płukankę zawierającą chlorheksydynę i kostki lodu, a także jakieś leki, które będą powodowały zwiększenie wydzielania śliny, substytuty tak zwane, które dostaniecie Państwo oczywiście w aptece. Natomiast na takiej wizycie stomatologicznej stomatolog na pewno przepisze na receptę specjalne płukanki, które będą albo leczyły stany zapalne, albo będą powodowały, że ten ból jamy ustnej będzie mniejszy, natomiast trzeba się liczyć z tym, że ten ból może nie zniknąć całkowicie, bo to są dosyć duże stany zapalne.
Mhm. Czyli takim słowem klucz, o którym Pani powiedziała, jest e, swego rodzaju preparat, który powoduje e, Produkcję śliny.
Normalnie w fizjologicznych warunkach błona śluzowa jamy ustnej jest nawilżona i przez to, że jest ślisko, nie jest aż tak podatna na te urazy. Natomiast w momencie, kiedy jest suchość błony śluzowej jamy ustnej, niestety, ale jest większa. No i dlatego też te powstają urazy. Na przykład podczas spożywania ostrych pokarmów czy szczotkowania nieumiejętnego. Należy tu wspomnieć też, że należy używać szczoteczki o miękkim włosiu i past z fluorem.
OnkoFitka Lidka.
A co w przypadku radioterapii? Czy tutaj również przed rozpoczęciem takiego leczenia powinnyśmy udać się do stomatologa?
Mhm. Jeżeli chodzi o radioterapię w obrębie klatki piersiowej, to nie ma to żadnego wpływu na jamę ustną. Natomiast e, korzystając z okazji chciałabym wspomnieć o radioterapii głowy i szyi. I tutaj e, niestety, ale sanacja jest bezwzględna i bardzo bym apelowała, żebyście Państwo udawali się do stomatologów i usuwali zęby, nie czekali, jeżeli się pojawi jakiś większy stan zapalny, tylko jeżeli lekarz mówi, że ten ząb nie rokuje, to go usuwamy, ponieważ ze względu na dużą szkodliwość radioterapii w obrębie głowy i szyi może spowodować martwicę kości.
To jeszcze takie dość częste pytanie dotyczące tego, czy w trakcie trwania radioterapii albo chemioterapii możemy też leczyć zęby. Czy raczej powinniśmy się wstrzymać do momentu, kiedy ten etap leczenia zostanie zakończony?
Mhm. Możemy leczyć, jeżeli są to stany nagłe lub ostre, natomiast rekomendowane jest odłożenie leczenia planowego na jakby czas po terapii, nie w trakcie.
Czy tutaj musi, mhm, czy tutaj musi upłynąć jakiś czas, taki od zakończenia leczenia, aby móc swobodnie poddać się leczeniu e, stomatologicznemu?
To zależy, czy sprawa jest nagła, bo jeżeli skończyliśmy chemioterapię i rzeczywiście mamy potrzebę leczenia stomatologicznego, no to cóż, no to po prostu trzeba je wykonać, nie czekać.
Mhm. Mogę przytoczyć e, przykłady kilku koleżanek, które no właśnie nie wyleczyły wszystkich zębów i potem niestety ta sytuacja się zemściła, bo w sytuacji oczekiwania na e, operację okazało się, że są jakieś stany zapalne, które niestety były przeciwwskazaniem do wykonania operacji i już nawet w jednym przypadku e, mogę podać przykład koleżanki, która została odesłana ze szpitala, e, bo no nie, nie kwalifikowała się do zabiegu, a był to tylko ząb.
No, tak. Tak, dokładnie.
E, a więc zdecydowanie musimy o tym pamiętać. Jeszcze jedno pytanie na koniec, które szczerze się przyznam, ja sama sobie zadawałam, a mianowicie yy, chciałam zapytać, czy możemy korzystać ze znieczulenia miejscowego w trakcie, jeżeli już pojawi się taka sytuacja, czy to jest jakieś przeciwwskazanie do właśnie korzystania z takiego znieczulenia w momencie, kiedy na przykład jesteśmy poddawane chemioterapii albo radioterapii?
Jest sytuacja taka, tak. Mhm. Mhm. Więc jeśli chodzi o znieczulenie, oczywiście możemy z niego korzystać, natomiast należy spodziewać się utrudnionego gojenia w obrębie błony śluzowej, tak?
A.
Czyli mogą być ranki, może się to dłużej goić, natomiast jak najbardziej yy, tak.
Pani doktor, serdecznie dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
I jak widzicie, dziewczyny, musimy dbać o swoje uzębienie, zadbajmy o swoją jamę ustną, wybierzmy się jeszcze raz do lekarza, sprawdźmy, czy wszystko z naszymi zębami w porządku, aby potem nie było niemiłych niespodzianek. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, odsyłam na kanał, no i oczywiście do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!